Wściekła macica, wesoły ząb i zmęczone serce. Takimi organami pluszowymi handluje Agnieszka Nieradka. Dzisiaj odwiedzimy ją w jej pracowni i zobaczymy, jak powstają niezwykłe zabawki. Dzień dobry.
Dzień dobry. Pierwsze gdzieś tam takie przebłyski były w momencie, w którym natrafiłam przez przypadek na sklep z pluszowymi bakteriami i wirusami. Okazało się, że w Polsce absolutnie nie ma nikogo, jeśli chodzi o jakąkolwiek konkurencję, to jej nie ma. Potem było pytanie, no mogę wynająć jakąś tam fabrykę z Chin, ale raz, że nie wiem gdzie, nie wiem jak i nie wiem po co. I to się już robi z tego duże przedsięwzięcie. Kurczę, mogę to zrobić sama. Mogę to zrobić sama, czyli muszę się nauczyć. Tak naprawdę tutaj ta machina motywacji też ruszyła i się zaczęło. No. Wszyscy twierdzą, że skoro szyję jakby pluszaki, to jestem w stanie uszyć wszystko, łącznie z ubraniami i tak dalej, jakimiś konstrukcjami, ale to już jest zupełnie inny poziom szycia. I kiedyś koleżanka przyszła ze spodniami i mówi, no słuchaj, no skróć mi. I tak rozmawiamy, ona tam patrzy, co robię. Ja w międzyczasie zaczęłam szyć i wszystko jest fajnie. Ona mówi, słuchaj, ale wiesz, że zszywasz to nogawki. Ja <laughs> mówię, o, ups.
Tworzenie smutnej, zmęczonej macicy, to jest zmęczona macica, wykończona macica, czyli proces od A do Z.
Wykończone. Tak. Najpierw przychodzi materiał, czyli wybieramy ten materiał, co nie jest takie trywialne wbrew pozorom. Więc to jest krok pierwszy. Drugi to jest dość precyzyjne nakładanie jednego materiału na drugi, żeby to było wszystko gładziutkie. Potem muszę rozdzielić materiał właśnie przód i tył. Przód zawieźć do dziewczyny Karoliny Bielawskiej, która to wyszywa na hafcie komputerowym, tak? I wtedy ja składam całego pluszaka w całość, czyli właśnie doszywam rączki, nóżki tak zwane, <laughs> tak? I metki. Następnie jest wypychanie, po wypchaniu jest wykończenie ręcznie nitką. Wypychanie pluszu wygląda bardzo rzemieślniczo, to znaczy przez tą małą dziurkę, która tutaj się znajduje, muszę wypchać jakieś 300 gramów tego super lekkiego materiału, który jest kulką silikonową, mówiąc profesjonalnie. Jest to hipoalergiczny materiał, którym mogę to wypchać i jednocześnie ona nie straci kształtu po wypraniu jakimś tam ewentualnym czy zabrudzeniu, tak jak na przykład wata też nie będzie skrzypieć. I też jest właśnie hipoalergiczna, czyli jest bezpieczna dla jakichś tam ewentualnych chorych ludzi. Raz się zdarzyła taka sytuacja, że klient podesłał adres w Polsce, bo mieszkał za granicą, do babci. Babcia nic o tym nie wiedziała. Dostała oczywiście najbardziej kontrowersyjnego pluszaka, wściekłą macicę. Dostałam od niej potem maila tam, czy od córki, czy od kogoś, że no To nie jest fajne, w ogóle o co mi chodzi. No i dopiero potem udało się ustalić, że to był wnuczek, że tutaj nic się nie stało i tak dalej, no ale tak czy siak jakaś starsza pani, chyba koło 90 otworzyła, prawda, opakowanie i tam było powitanie, jestem twoją pluszową macicą, tak?
O Jezu. Surprise! Najdziwniejszy pomysł, który zrealizowałaś na zamówienie.
Podobał mi się ostatni projekt, worek z krwią. Taki do stacji krwiodawstwa.
Ha.
Miałam zrobić właśnie worek z krwią, czyli czerwoną formę z etykietą, z kodem kreskowym.
Mhm.
Bardzo mi się to podobało. To